Czwartkowo na naszym, naszym kolejnym dniu. Mam nadzieję, że udaje Wam się utrzymać wysokie wibracje pomiędzy poniedziałkiem czwartym i czwartkiem i czwartkiem i poniedziałkiem. <laughs> A jak nie, to odsłuchujcie ponownie i ponownie i ponownie moje inne nagrania i z tego maratonu wysokowibracyjnego, i z wcześniejszych maratonów, bo pomimo tego, że miały inne nazwy, to, to intencja zawsze ta sama. Wysokowibracyjny kontener. Poczekam na Was chwileczkę. Ja znowu się pakuję. Wróciłam w poniedziałek z Polski i jutro rano lecę znowu do Polski. Mam dwa eventy, przypominam. Łódź dwudziestego trzeciego listopada i Wrocław dwudziestego czwartego listopada. We Wrocławiu chyba jeszcze jest jakieś kilka miejsc wolnych, jeżeli ktoś, któraś z Was by chciała, e, chciałaby dołączyć do, e, do tej przestrzeni i dowiedzieć się, ach, dowiedzieć się, jak, o co tak naprawdę chodzi, e, jeśli chodzi o księżniczkę i królową. E, Sporo odpowiedzi będzie na pytania, których ja nie lubię, a Wy uwielbiacie, czyli jak coś tam zrobić. I sporo odpowiedzi na pytania, których ja też nie lubię, a Wy uwielbiacie. Dlaczego mężczyźni robią tak albo inaczej. <laughs> Także będzie zanurzenie się i procesowe, i, i wiedzę. Ja się nie mogę doczekać, bardzo, bardzo lubię tę energię, a jednocześnie już wiem, że te eventy będą zupełnie inne niż te, które robiłam w Warszawie i w Krakowie w czerwcu. Więc też ciekawa jestem, jak poprowadzi, jak przestrzeń, jak przestrzeń poprowadzi. <laughs> Więc cieszę się, że jesteście. Temat taki przewrotny. Najważniejsza w życiu jest pasja. I wiem, że dla wielu z Was temat pasji jest tematem bardzo ciężkim. Związane są z tym i przekonania, i lęk, że to jak ja mam znaleźć tą pasję, bo ja nie mam tej pasji, trzeba mieć pasję. No nawet Maya Ori mówi, że trzeba mieć pasję, że pasja jest najważniejsza, no ja nie mam tej pasji, no ja no i teraz, no więc i tak dalej, że co nie wiem, co mam zrobić w moim życiu, żeby mieć pasję. I jest takie przekłamanie bardzo, bardzo duże, które funkcjonuje już od ładnych paru lat, że nasz, nasza praca ma być naszą pasją. I idzie za tym drugie przekłamanie, że jeżeli moja praca będzie moją pasją, to wtedy na pewno będzie mi dawała bardzo dużo radości i bardzo dużo pieniędzy. I na pewno nie będę się musiała przy tym napracować. Tada! Recepta na sukces. Znaleźć pracę, która jest pasją i moje życie będzie piękne, łatwe i przyjemne. To są totalne iluzje, moje drogie. I to z wielu, wielu powodów. Zacznijmy od początku.
Po pierwsze, bardzo często przychodzą do mnie kobiety, które znalazły swoją pasję zawodową. I jakoś ni cholera, ni, ni cholery, ni chuchu ta pasja nie przekuwa się ani na lekkość pracy, ani na ilość pieniędzy w ich życiu. Hmm, więc prawda jest taka, że, że jedno z drugim ma niewiele wspólnego. To, że na początku daje to dużo radości i generalnie sprawia dużo radości, to fakt, ale powiedziałam na początku. Ponieważ jakimś dziwnym trafem również bardzo często słyszę od kobiet, że na początku to było takie fajne i sprawiało mi przyjemność, a teraz jestem zmęczona, mm, wyczerpana, wypalona. I pojawiają się takie wątpliwości, czy aby na pewno to jest moja pasja. Bo może się pomyliłam, może to źle przeczytałam, może to wcale nie była moja pasja. Bo może, bo przecież jakby to była moja pasja, to cały czas leciałabym na trzysta procent normy i w ogóle bym się przy tym nie męczyła. Więc i, i widzę, jak robicie różne magiczne sztuczki, mniej magiczne, bardziej magiczne, mindsetowe i tak dalej, żeby koniecznie znaleźć swoją pasję. Natomiast zapominacie o jednym, że podobne przyciąga podobne. Im większe jest poczucie braku pasji, tym mniejsza szansa na to, że ta pasja do ciebie przyjdzie i cię znajdzie. I pomyślcie sobie, czym jest pasja. Nie jako e, gdzie się ją znajduje, tylko jeżeli myślisz, jeżeli czujesz, że masz tę pasję, to jak się czujesz? Kiedy robimy coś z pasją, to jest tam entuzjazm, prawda? Jest wysoka wibracja, jest radość, jest takie poczucie um, lekkości. Jest poczucie, e, czego tam jeszcze? E, braku wysiłku. Jest poczucie tego, że mogę to robić cały czas. Tak, mogę, e, to mnie kręci. Im więcej tego robię, tym bardziej mnie to kręci. Zgadzacie się ze mną, że mniej więcej takie emocje się odczuwa, kiedy jest z tym połączona pasja. I I nam się wydaje, że siedząc w ciemnej dupie i będąc i robiąc tą, będąc w tej pracy, której nie lubisz i chodzisz tam tylko po to, żeby dostać pensję na koniec miesiąca i żeby mieć zapłacony ZUS, ale generalnie to na myśl rano jak się budzisz, no myśl o tym, to żygasz, że znowu tam musisz iść i znowu masz, masz rozmawiać z tym szefem i znowu masz rozmawiać z tymi klientami i znowu masz robić to, co tam robisz. To to są te osoby, które najczęściej czekają na pasję w życiu. Że czekają, aż znajdą tą pasję, ta pasja znajdzie ich i to odmieni ich życie. I tak jak powiedziałam, ponieważ podobne przyciąga podobne, to nie ma szans, żeby pasja znalazła taką osobę albo taka osoba, żeby znalazła pasję. Bo to są dwie zupełnie inne przestrzenie, to są zupełnie inne wibracje. Więc dostałam takie pytanie ostatnio, jakiś czas temu, na grupie subskrybentek na, na Instagramie, do której bardzo serdecznie zapraszam. Um, Maju, co jest Twoją pasją poza coachingiem? Ja sobie tak chwilkę zastanowiłam się nad tym pytaniem i moja odpowiedź była tylko jedna. Życie! Życie jest moją pasją. I szczerze, wydaje mi się, że to jest jedyna prawidłowa <laughs> odpowiedź. To życie ma być pasją, to żyć masz z pasją. Jak zaczniesz żyć z pasją, jak zaczniesz jeść z pasją, jak zaczniesz e, budzić się z pasją, jak zaczniesz się kąpać z pasją, jak zaczniesz oddychać z pasją, rozmawiać z pasją i milczeć z pasją, to ta pasja, której tak bardzo szukasz, sama cię znajdzie. Pasja to nie jest coś zewnętrznego. Pasja to są te emocje, które wam powiedzi- o których wam powiedziałam, które znowu mamy w sobie. I podejście do tego, że, że jest jakiś zawód, jest jakieś zajęcie, które jest mi pisane i jak je będę wykonywać, to wtedy moje życie się zmieni i wreszcie będzie lekko, przyjemnie i radośnie, jest totalną pomyłką. I patrzycie na przykład na mnie, dużo osób mi mówi, bo widać, że ty kochasz to, co robisz. Ja bardzo często mówię, że ja kocham to, co robię. Ale jeżeli myślicie, że ja kocham, um, ja, ponieważ coaching jest taki fajny, to ja, to, ja go tak lubię robić i mam tą pasję. Nie, cokolwiek robię, wkładam tam tę samą pasję. Pasja jest, to jest coś, co ty masz włożyć w zajęcie, a nie coś, co masz dostać od zajęcia.
Jeżeli gotuję, to gotuję z pasją. Pomimo tego, że wcale nie mam zamiaru być zawodową kucharką. Wręcz przeciwnie. Bardzo chętnie. Uwielbiam zawodowych kucharzy. <clears throat> Jeżeli jadę, jadę do Alentejo, to, to czyszczę, to czyszczę gałęzi. Gałęzie z taką samą pasją, jak, jak robię sesje coachingowe. Jak czytam mojemu dziecku wieczorem książeczkę, to robię to z taką samą pasją, jak, jak, jak gadam z wami tutaj. Więc nie ograniczajcie konceptu pasji do zawodu, nie ograniczajcie konceptu pasji do czegoś, co, no właśnie, w magiczny sposób do ciebie przyjdzie, w magiczny sposób się z tobą spotka i wtedy będzie twoje życie inne. To ty masz. Tak jak mówiłam wczoraj, wczoraj w poniedziałek o, wyprodu- o produkowaniu miłości, tak naprawdę pasja to jest ta energia, którą my wkładamy w coś. I kiedy i ona, ona jest tak samo produkowana, jeżeli robimy coś, co kochamy. Zobaczcie, znowu to słowo miłość tutaj wchodzi. Jeżeli wkładamy w to serce. Znowu wchodzi temat miłości, znowu wchodzi temat produkowania miłości. To cokolwiek, co włożymy w serce, będzie robione z pasją. W związku z tym może stać się pasją zawodową. Ja spotykam, powiem Wam teraz na mojej drodze ludzi, których, którzy z bardzo niepasjonujących zawodów zrobili swoje pasje. I dla mnie oni są przykładem i dowodem na to, o co chodzi w tej pasji. I mam klientkę, która sprząta mieszkania i kocha to robić. I jest tym fantastyczna. Ale ona wkłada w to serce. Ona to po prostu kocha robić. Znam prawników, którzy nie lubią robić swojej pracy, a znam takich, którzy wkładają w to całe serce. Nawet teraz przy okazji robienia dróg w Alentejo e, mam przykład pana, który jeździ na, e, co to jest, na buldożer, buldożerze. <laughs> Operator buldożera i, op- i drugi operator koparki. Oni widać, że kochają to, co robią. To jest ich pasja, jednocześnie zawód, ale dlatego, że oni to robią z pasją. Więc przestańcie się okłamywać i przestańcie czekać na to, że w twoim nudnym, szarym życiu coś się magicznie zmieni. Bo twoje nudne, szare życie ty wykreowałaś nudnym i szarym.
To od ciebie, to nie jest tak, że jednym rozdawali kolorowe życia, a drugim rozdawali szare życia. To nie jest tak, że jednym rozdawali na dzień dobry dużo radości, a, a innym dużo smutku. Pamiętajcie o tym, że my kreujemy naszą rzeczywistość, nawet jeżeli nie mamy tego świadomości. Więc najwyższy czas zacząć świadomie kreować swoje życie. I to ty potrzebujesz podjąć decyzję, od którego momentu zaczynasz, zamiast, zamiast korzystać z super wymówki pod tytułem, no bo ta moja praca jest taka beznadziejna. To zrób ją fajną. Powiem wam, że jak wszystkie rzeczy, które robiłam w życiu, kochałam. Kochałam e, być sędzią bokserskim, kochałam organizować eventy, e, kochałam, e, kochałam marketing, kochałam marketing w branży kosmetycznej, kochałam marketing w branży, e, w branży farmaceutycznej, kochałam projekty, które robiłam. Nie dlatego, że akurat mam takiego farta i takie, e, i takie szczęście, że na to, żeby, e, że, że te pasje mnie atakowały i wpadały na mnie. Tylko ja byłam w stanie włożyć moje serce we wszystko, co robiłam. Zacznij żyć z pasją, zamiast czekać na pasję. I to jest twój wybór, jak powiedziałam, budzisz się rano, spójrz przez okno z pasją. Napij się kawy z pasją. Zjedz śniadanie z pasją. Włóż w to śniadanie serce, a nie oglądając jednym okiem telewizję, drugim, drugim telefon. Posmarujesz sobie na stojąco bułkę z czymś tam, nałożysz na to kawałek sera czy tego. Jakie życie jest beznadziejne, nudne i szare. O Jezu, nie wiem, niech się coś tym w nim zmieni. Zacznij. Wyobraź sobie, że masz małą sakiewkę albo dużą sakiewkę z pasją i wszystko, co robisz, posypuj ją. I zobaczysz, co się zacznie dziać magicznego w twoim życiu. Bo to ty jesteś magnesem dla, tych, dla tego, co do ciebie przychodzi. A nie, jak będę taka naprawdę szara, nudna i moje życie będzie takie szare i nudne, no to na pewno wtedy to będzie informacja dla wszechświata, że zasłużyłam na to, żeby wreszcie coś się zrobiło. Okay? Czytam pytanie, pomimo robienia czegoś z pasją, coś nam może nie pasować w pracy, jeśli tego nie da się zmienić, chyba warto rozejrzeć się w poszukiwaniu nowej. Ja bym powiedziała tak, przede wszystkim trzeba bardzo jasno ustalić, która część nam nie pasuje. Bo ja widzę, że za, bardzo często mam takie klientki, które przychodzą i mówią, ja robię coś z pasją, ale coś mi nie pasuje, w związku z tym chcę poszukać czegoś nowego. Ale jak pytam się, co ci nie pasuje, to tak naprawdę nie potrafią tego nazwać. A jak zaczynamy grzebać w to coś, to nagle się okazuje, że to coś jest bardzo łatwe do zmiany w ramach tej struktury, która jest. Wcale nie trzeba, to nie znaczy, że teraz muszę zacząć robić coś innego. Ja miałam taką klientkę, pamiętam bardzo dobrze, um, która była architektką i miała biuro architektoniczne. I ona powiedziała, wydaje mi się, że przestaję kochać architekturę.
I, e, I wydaje mi się, że się nie nadaje do tego, bo to mnie męczy. Myślałam, że to jest moja pasja, myślałam, że to kocham, ale chyba nie. I jak, rozpro-, jak rozłożyłyśmy na części pierwsze, okazało się, że ona kocha architekturę, ona kocha kreować, ona kocha rozmawiać z klientami. Natomiast parę elementów, które były w, w, po, połączone z, z jej pracą, nie lubiła i to, czego nie lubiła, co nie było zgodne z nią, to jej usadzało całą radość z tej części, którą lubiła. I wystarczyło zmienić albo zdelegować, wtedy chodziło o zdelegowanie. Ona po prostu zdelegowała te elementy, których, które jej nie pasowały. I, pa-, i nagle pa-, pasja wróciła dokładnie w tych samych okolicznościach przyrody. I no właśnie, można być też zmęczonym czas, yy, albo czasami cieszyć się na urlop. Generalnie to zmęczenie to też wynika z braku pasji życiowej, czyli z braku pasji życia, z braku pasji do życia. To, to, co mówiłam wcześniej, że kiedy mamy pasję do życia, to ta pasja do życia nas nakręca. Jeżeli ja rano wstaję, włączam wodę, puszczam fajną muzykę i serwując śniadanie moim czteru, czterem kotom, jednemu dziecku, bo drugie jeszcze się ogarnia i psu, ja mam już, ja już mam energię podniesioną o, o nie wiem ile procent. I to jest moja decyzja, mój wybór i to ja sobie robię. Tak samo jak mogę sobie zrobić właśnie to, że o Boże, jaki beznadziejny dzień, Jezu, jak jest szaro, nie chce mi się ruszyć. Boże, dlaczego trzeba dzieci wozić do przedszkola i do szkoły, mama, mama. I wtedy już od razu spada to. Więc wyprodukuj swoją, e, <laughs> wyprodukuj swoją, e, swoją energię, wyprodukuj swoją pasję. Zacznij mieć pasję do życia, zacznij mieć pasję do każdego swojego oddechu, zacznij mieć pasję do każdej minuty swojego życia, zacznij, zacznij mieć pasję do każdego bicia serca i do każdego, um, do każdego ruchu, ruchu powiek. I zobaczysz, co się, co, co się zacznie dziać, jak twoje życie zacznie się zmieniać. Zamiast latać i, te, i zastanawiać się, Boże, co ja bym mogła robić w życiu, żeby wreszcie mieć pasję. Możesz nie robić nic z pasją. Możesz robić wszystko bez pasji. Życie. W związku z tym niech od dzisiaj to życie będzie twoją pasją. I karm, i karm, ee, i dokarmiaj się nią. <laughs> No właśnie, zobaczcie, mam problem z pasją, ciągle chwytam się nowych rzeczy, bieganie, taniec, w nadziei, że coś mnie zainteresuje. To nie, na, to nie tak ma polegać.
Wszystko jest kwestią tego, ile ty włożysz w to serca, a większość ludzi nawet w relacjach robią tak, że to ja się najpierw poprzyglądam i jak zobaczę, że, że to mi się podoba, to wtedy zacznę w to wkładać serce. To tak nie zadziała. A ponieważ nie wkładam w to serce, to to mi się nie podoba i ja myślę, że, dla, że i nikt nie pomyśli sobie, że to dlatego mi się to nie podoba, bo nie włożyłam w to serca. Tylko większość z nas patrzy, nie, no nie ma sensu wkładać w to serce, bo to mi się nie podoba. Zamieńcie to i zobaczycie, zobaczycie, co się wydarzy. <laughs> Czy pasja budzi kobiecość? Ja bym powiedziała tak, pasja jest częścią kobiecości. Pasja jest połączona z kobiecością. Pasja jest, żeńsko, jest z żeńskości. Radość, pasja, to jest wszystko połączone, ta nasza witalność, nasza energia, to wszystko. Także nie, nie można powiedzieć, że pasja budzi kobiecość. One są ze sobą zintegrowane. Nie wyobrażam sobie, żeby mieć pasję bez kobiecości i kobiecość bez pasji. Ściskam, zostawiam Wasze rozkminki wieczorne. Poprzyglądajcie się, co by można było zacząć robić z pasją. Najmniejsze rzeczy i największe rzeczy. Samemu i z kimś. I zobaczycie, co się wydarzy. <laughs> Ruszam po dzieci, wpadnę na chwilę na, na, do, na przestrzeń dla subskrybentów. Także kochane moje, te, które są na grupie, zapraszam, za chwilkę się widzimy. Buziaczki, pa, pa.